siedem powodów, dlaczego to właśnie ze mną warto wybudować dom. Nie buduj domu samemu. Podejmij to wyzwanie ze mną, a będzie to dla Ciebie przygoda, a nie mordęga. Nie masz czasu i nie chcesz stracić setek godzin na przygotowywanie się do budowy domu. Nie chcesz zajmować się budową domu samodzielnie w czasie wolnym, który mógłbyś poświęcić dla rodziny czy na hobby. Pamiętaj, że przygotowanie się do budowy domu i samodzielna budowa to drugi etat. Skorzystaj z porad doświadczonego doradcy budowlanego, jakim jestem, który ma na koncie ponad sto wybudowanych domów w różnych technologiach. Koszt mojej usługi dla klienta to kaucja zwrotna wynosząca zaledwie około zero przecinek jedna dziesiąta procent kosztów budowy. Jest ona zresztą zwracana przy podpisaniu umowy z rekomendowanym przeze mnie wykonawcą. Mam ponad piętnastoletnie doświadczenie w pomaganiu inwestorom w budowie domu. Znam bardzo dobrze branżę i działających w niej wykonawców. Co mogę Ci zaoferować? Przeprowadzę Cię przez cały proces przygotowywania się do budowy domu, począwszy od wyboru projektu lub jego zaprojektowania, przez wybór odpowiedniej dla Ciebie technologii budowy oraz wybór rzetelnego wykonawcy, który wybuduje Twój dom do standardu deweloperskiego. Dzięki mojemu doradztwu już w trakcie przygotowania się do budowy domu i wyborze optymalnych rozwiązań jesteśmy w stanie zaoszczędzić nawet do dwustu tysięcy złotych. Oszczędności mogą dotyczyć samego projektu domu, jego bryły, kształtu dachu, powierzchni dopasowanej precyzyjnie do Twoich potrzeb oraz odpowiednich instalacji. Wraz z wybranym wykonawcą przygotuję Ci wycenę Twojego domu. Jestem w stanie wynegocjować dla Ciebie korzystne warunki, które pozwolą Ci zaoszczędzić nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych. W ramach przygotowań do budowy skonsultujemy wybór odpowiedniego projektu dopasowanego do Twojej działki. Możemy wybrać projekt gotowy lub mogę polecić Ci dobrego architekta, który w wybranej technologii zaprojektuje Ci dom dopasowany do Twoich potrzeb i mieszczący się w Twoim budżecie. Zbadamy, jaką powierzchnię potrzebujesz i jakie funkcje, ile pokoi ma mieć Twój dom. Nie martw się również o formalności. Pomożemy Ci wspólnie z naszymi architektami uzyskać wszelkie niezbędne wnioski dotyczące mediów, przygotować działkę do budowy domu oraz finalnie uzyskać pozwolenie na budowę. Specjalizuję się w technologiach nowoczesnych i energooszczędnych. Możemy wybudować dla Ciebie dom w technologii prefabrykatu drewnianego w tak zwanym ciężkim szkielecie niemieckim, w technologii bloczków styropianowych zalewanych betonem izodom oraz w technologii prefabrykatu keramzytowego. Dodatkowo w województwie mazowieckim możemy budować domy również w technologii tradycyjnej murowanej z wykorzystaniem materiałów takich jak na przykład cegła poroterm, bloczek gazobetonowy Ytong, bloczek silikatowy Silka czy też bloczek pusta keramzytowy Leka. Dzięki rekomendowanym przeze mnie doradcom kredytowym uzyskasz kredyt w odpowiedniej wysokości i na korzystnych warunkach spłaty. Aby uzyskać więcej porad dotyczących budowy domu, to zasubskrybuj mój kanał i kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco z najnowszymi materiałami. Zobacz w opisie link prowadzący do strony internetowej z moją ofertą, z której dowiesz się, jak możemy nawiązać współpracę. Pierwsza trzydziestominutowa konsultacja gratis. Dziękuję i pozdrawiam. Grzegorz Niewitała, Gracus, broker budowy domów. Zapraszam do budowania domu ze mną.